Tylko na moim kanale z nowej serii na kanale z polskiego małego gospodarstwa, którą nazwę zobaczycie w tytule. Dzisiaj prezent, lekka, szybka prezentacja gospodarstwa i lecimy pryskać trzydziestką. Ogólnie tak. Yy, przeinstalowałem wszystkie mody, tam te wszystkie pousuwałem, bo tak gra lagowała, że grać się nie dało, więc to są na nowym modpaku jest. Wszystkich modów jeszcze nie mam, ale tak. No. Ja pokrótce zaprezentujemy i pojedziemy pryskać na ten, no. E, no na zboże, na pszenicę albo gdzieś. Najpierw to wam pokażę moją piłę Stihla z ModHuba. E, no i co no. Osprzęt do tura, do ciapka jednosekcyjnego. E, beczki, jakiś rozrzutnik, taki o pod sześćdziesiątkę, opryskiwacz, którym zaraz będziemy wyjeżdżać i wyjedziemy pryskać. Czekajcie, wyłączę sobie z trzystu chłopa. E, sześćdziesiątkę oczywiście, taka o, mi się bardzo ona podoba, zaraz będziemy ją wyjeżdżać, tylko drzwi zamknięte, kurde no. E, w garażu stoi e, kosiarka rotacyjna Z sto siedemdziesiąt trzy, taka, taka mała polska, odremontowana, jak chyba, nie wiem czy jedyna, ale odremontowana jest. Dalej mamy pajączka, podciap, podciapka i przyczepę Autosan D trzydzieści pięć w, no, pięciotonówka wersja, ta z nadstawkami, a to jest trzytonówka, chyba trzytonówka, D też D trzydzieści pięć. Czemu nie kupiłem D trzydzieści cztery, tylko D trzydzieści pięć, bo to ja wolę kiprowane. I z środkiem chwastobójczym na samej górze. E, tutaj mam silos. O, żmijka idzie. Tu jest silos ogólnie. Taki o, jak ma fisolec. Oczywiście zrobiłem, bo mi się bardzo on spodobał. Tutaj mamy siewnik Amazona, taki stary, dwa i jeden metra. Bardzo mały, pod sześćdziesiątkę idealny. Sadzarka. Sadzarka do pyrków. No, myślę, że się przyda. Eee, gadle to mu, do ziemniaków, bo będę ziemniaki uprawiał jeszcze nie w tym sezonie, ale może... Chociaż nie w tym sezonie już. Powiedziałem, może pryskać na ziemniaki. E, I agregacik taki starego wszystko typu, koła starego typu i bronę z broną, taki o, szary. Dobra, i jeszcze tutaj pokażę moją ciapka i cia-, ciapek tak. Ciapek akurat taką kolorystykę wybrałem. Czemu? A nie wiem. Mi się spodobał jeszcze ten tur niebieski dałem, bo do silnika pasuje. Mi się ten ciapuś naprawdę podoba. I będziemy nim pryskać. E, dobra, brony z, z oponami. O, czy, o, zapomniałem wspomnieć, że tu jest jeszcze kurnik wsadzony. I też są normalnie jajka, kury i tak dalej. Chodzą mi po gospodarstwie. Chyba mam ileś dziesięć kur i kogut, albo nie. Nie wiem nawet, bo wczoraj robiłem modpack. W sensie budowałem. E, opony, brony z oponami piątki. E, siewka do nawozu. Taka o, podciapka.
Przyczepka dwuosiowa, yy, zgrabiarka, silos i zobaczcie, jak tutaj jest w ogóle jaki klimat i to wszystko. A tu jest obora ogólnie. O. Wypychany obornik i idealna, mieści cztery krowy, pięć krów znaczy. O, tutaj, tutaj się obornik i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Grill, wiadomo, domek, pieseł, którego nie ma. No i co, no jedziemy pryskać, bo czasu nie ma. A jeśli chodzi o pola, to mam tak. Tutaj mam pszenicę na tych dwóch polach. I to pszenica będzie magazynowa najprawdopodobniej. Chodzi o tył, to mam dwa pola owsa, tutaj i tutaj, sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dziewięć, to mam pola owsa. I na sześćdziesiąt jeden mam kukurydzę, którą będziemy kosić na kiszonkę. Bo trzeba w końcu kiszonkę jaką zrobić z tej kukurydzy. Dobra, ee, i dziś jedziemy pryskać. Na pyrki. A. Czwórkę sobie wbijemy, o, i ogień. Ale idzie. I skurwisyn nawet nie ten, no. No nie chcę dymić z komina, z tłumika. Dobra, wsiadamy do sześćdziesiątki teraz. Taka czerwona, taka o sześćdziesiątka, która najprawdopodobniej z których z tych ciągników na pewno pójdzie do remontu naj... W sensie, no, obydwa pójdą do, obydwa do remontu pójdą. Bo plan jest, żeby obydwa ciągniki szły do remontu, tylko że nie wiem, nie wiem, który pójdzie najpierw, to napiszecie w komentarzu, ale to nie, jeszcze nie pod tym filmem. A, jeszcze muszę sobie wgrać modę na manualne podczepianie, bo zapomniałem o nim. Aha, czekajcie, bo tutaj pokazałem wam te dwa pola tutaj, co mam te trzy i tutaj jeszcze mam pyrki, o, tu. I to chyba wszystko. Pojedziemy teraz pryskać. Środkiem chwastobójczym. Napełniamy i ogień. Dawkowanie mam? Mam dawkowanie. Damy sobie pięćset pięćdziesiąt, bo żeby to trochę zlatywało. Bo jednak nie chcę, żeby mi taka beczka została na podwórku. Otwieramy sobie no, takie o gospodarstwo. Zobaczcie, jaki to jest ładny klimat. Zobaczcie te drzewa w rowie, co zrobiłem, to mi się zobaczcie, jak klimatycznie jest. Ale ładne gospo, co? Mi się on na przykład mega podoba. Najlepsze gospodarstwo, jakie zbudowałem, naprawdę chyba. Dobra, mamy moje ziemniaczki, które po żniwach też będziemy kopać, tylko trzeba w miarę li... Yy, I staram się najbardziej jeździć nie z tej kamery, tylko z tej, będę jeździł raczej. Dobra, wychodzimy i rozkładamy.
Rozkładamy naszego sprzęta tutaj. O, widzę, że będę musiał trochę podjechać, ale dobra. To się zrobi. W którą rajkę podjedziemy, zaraz zobaczymy tych ziemniaczków. Raz. W sumie bym takim dwie podjechał, w sumie było dobrze, czyli nie pomiędzy te, to podjedziemy pomiędzy te, o. Takie o, ty. Yy, jo, coś takiego. I ogień. To co, trochę do góry damy to, co wałek załączymy. Sprzęgło, kurde. Bie czwórką? Chyba czwórką i ogień, dobra. Ale poszedł, skurwysyn. dziesięć na godzinę sobie ustawimy tylko w tempomacie. Okej. Zobaczymy jeszcze jaką miniaturkę zrobię. Ale to za chwileczkę myślę. Ja. Nie chciałem ogólnie robić oddzielnego odcinka z pryskania, bo to by też trochę nudne było, bo jednak pryskanie nie należy do naj, no, naj, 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 najlepszych prac. Dlatego pryskam se teraz y, w pierwszym odcinku od razu. Zobaczymy jeszcze jaką miniaturkę zrobię. Ja w sumie teraz pojadę na te pola tam co są z tyłu gospy. Kukurydzy pryska nie będę, bo no niestety jest taka duża, akurat kupiłem to pole i już nie mogę tego zmienić. Z tego względu, że... Czekajcie, wyjadę tylko. Nie składam opryskiwacza. A! Co ja robię? Źle wjechałem. Nie składam opryskiwacza, bo będę od razu tu przejadę sobie. Eee, O, coś takiego, powolutku. Przez sąsiadowe. Szóstkę załączę i będę jechał przez pole tutaj sąsiada złodzieja. Chociaż nie, bo tutaj mam chyba miejsce, tylko nie wiem, czy się wyrobię, o. To jest, to jest tutaj miedza jest ogólnie. O, o, o kurde. Na sąsiadowe muszę wjechać. A, minę? Nie, nie minę. Krukowi, czemu wziąłem Krukowiaka jako opryskiwacz? Z tego względu, że on jest po update'cie i podobno jakiś lepszy jest. To na dwa razy pole zrobimy. Ale idzie. Ta trzydziestka to jednak jest potęga. W kolejnym odcinku może się żniwa zrobi. Kogoś się we-, kogoś na odcinek, o przepraszam, jeszcze jedno. Kogoś na odcinek może wezmę, że przyjedzie mi kosić, bo jak widzicie... Bo jak widzicie, kombajnu nie mam. Niestety jeszcze, ale... Ale będę miał, spokojnie. Ale na razie szczerze mówiąc nie chcę kombajnu.
Dobra, ja myślę, że kończymy odcinek, bo nie chcę, żeby to za długo trwało, za parę minut, za dwie minuty, albo tam trzymam lekcję. Więc tak, zrobimy jakieś zdjęcie na miniaturkę i pożegnamy się też. No. Tym pięknym akcentem, co ja się pożegnam z wami. Nie chcę was już zanudzać, choć nie lepiej z tyłu to będzie wyglądać. O, tak to będzie dobre, albo w sumie tak o. Tym pięknym akcentem ja się będę z wami żegnać, więc co, na tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się spodobał, to oczywiście dajcie łapę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć!